Ponad pięćset pięćdziesiąt siedem milionów przekazano za dwa tysiące czternasty rok. To jest no, ponad pół miliarda złotych. Trzeba przyznać, że niestety większość trafia do tych kilku największych organizacji. No i tutaj największym liderem oczywiście jest Fundacja Zdążyć z Pomocą, która prawie jedną trzecią tych środków pozyskała.
I jakie cele właśnie najchętniej wspomagają w ten sposób Polacy?
Najchętniej zbierają na słynne subkonta, czyli na cele związane z leczeniem, rehabilitacją czy innymi formami pomocy dla konkretnych osób. Należy podkreślić, że intencją ustawodawcy było wspieranie inicjatyw obywatelskich, a, no a te stosunkowo mało środków otrzymują z puli jednego procenta.
jeden procent to jest taki mechanizm, w którym państwo mówi, jeżeli obywatelu uważasz, że my źle wydajemy twoje pieniądze, bo proszę pamiętać, że jeden procent to jest podatek, który już jest należny państwu. To są pieniądze państwa i państwo mówi, jeżeli obywatelu uważasz, że my nie do końca dobrze wydajemy te pieniądze, nie na te dziedziny, które dla ciebie są ważne, to dajemy ci prawo, żebyś mógł ten jeden procent podatku przekazać organizacjom pozarządowym, które być może zrobią to lepiej niż, niż państwo. I z tego punktu widzenia powinniśmy przede wszystkim kierować ten swój jeden procent do tych organizacji, które działają w tych obszarach, które dla nas są istotne.
W programie Działaj Lokalnie chodzi o to, że dajemy na poziomie lokalnym małe dotacje do sześciu tysięcy złotych i nie dajemy tego bezpośrednio my tutaj z Warszawy, tylko dajemy je za pośrednictwem takich ośrodków Działaj Lokalnie, z którymi współpracujemy. To jest sieć organizacji. Jeśli przekazujemy środki lokalnie, to one wracają do nas, nie w postaci złotówek oczywiście, ale w postaci wsparcia tych lokalnych organizacji, tak? Bo wyobraźmy sobie sytuację, statystyki podają, że tylko jakieś dwadzieścia procent podatników przekazuje swoje środki lokalnie. To bardzo niewiele. osiemdziesiąt procent środków wypływa gdzieś z tych społeczności lokalnych, no pewnie do tych organizacji, które lepiej się promują, które mają takie narzędzia, żeby się promować, do tych wielkich ogólnopolskich organizacji. Ja nie mówię, że to jest źle, bo te organizacje też wiele dobrego robią, natomiast dla takiego zwykłego Kowalskiego, mieszkańca gminy, jakby nie ma to bezpośredniego przełożenia na jego życie, bo taka organizacja, zanim dojdzie do niego, to tak naprawdę, zanim ta pomoc udzielona przez nią dojdzie do niego, to tak naprawdę albo musi minąć bardzo dużo czasu, albo zdarzyć się jakaś zupełnie sytuacja taka, w której on będzie potrzebował wsparcia tej konkretnej organizacji.